Jestem od krwi, co?
Czy jesteś od krwi? No troszeczkę jesteś od krwi i trudno się dziwić właściwie, bo to był bardzo ostry pojedynek. Artur Bizon Bizewski jest ze mną, dopisał właśnie na swoim koncie siódme zwycięstwo. Wielkie gratulacje.
Dziękuję bardzo. 7-0 dla mnie.
To była trudna walka. Sam mówiłeś, że lekko nie było z Werwejką.
Lekko nie było. Kawał chłopa, 116 kg. Z tego co wiem, to ma bardzo duże doświadczenie z ringów amatorskich. Więcej walk zawodowych. To toczył dłuższe pojedynki, 10-rundowe z tego co wiem. Nawet chyba 12, ale nie jestem pewny. Więc ma doświadczenie. Postawił wysoko poprzeczkę. Ale ja byłem lepszy.
Przysięgam, że był taki moment, kiedy na chwileczkę przydarzyło się ci to przyklęknięcie na kolano, to po prostu połowie sali tutaj stanęło serce, ale potem już rzeczywiście dałeś czadu, prawda? O czym świadczyło też to ten rozbity łuk brwiowy.
To, że przyklęknąłem, to po prostu on na mnie się powiesił ciężarem swojego ciała. Nie chciałem tego ciężaru trzymać i się męczyć, wolałem przyklęknąć. I stąd był ten manewr. Ale tak nic się nie stało.
Czyli to była taktyczna zagrywka po prostu.
Tak, to była ta taktyczna zagrywka. Po prostu, żeby mi nie zabierał za dużo zdrowia.
Werwejko nie był zadowolony z tego, jak zakończył się ten pojedynek.
No nikt nie lubi przegrywać, ale on widocznie przegrał stanowczo, więc nie wiem, do kogo miał pretensje. Mógł mieć jedynie sam do siebie.
No trudno właściwie dzisiaj by było o inny wynik, bo publiczność stała za tobą całym sercem. Jesteś w końcu krajanem tutaj, prawda, w Żukowie.
No tak, jestem tutaj, można powiedzieć, postacią z tego regionu. Wszyscy mnie znają, wszyscy mi kibicują, dopingują. No mam najwspanialszych kibiców, jakich mogłem sobie wymarzyć. No zawsze to powtarzam i zawsze będę to powtarzał.
W twoim narożniku też jak zawsze był dzisiaj Nikodem Jerzewski, prawda? Wspiera cię za każdym razem.
Tak, za każdym razem wspieramy się nawzajem. Kiedy Nikodem staje do ringu, ja staję w narożniku. Kiedy ja staję w ringu, on pomaga Rafałowi. Więc na tym to polega nasza współpraca.
Podziękowałeś burmistrzowi Żukowa. Ja wcześniej rozmawiałam z panem burmistrzem. Mówił, że uczył cię w szkole i że lepiej było z tobą nie zadzierać.
Tak.
I będzie premia.
No dziękuję bardzo. Tutaj promotor mówił, że będzie premia. Mam nadzieję, że premia będzie spora. Walka była dobra, krew była. Były knockdowny, były, tak.
Była krew, były emocje, będzie premia.
Dziękuję bardzo. No a wracając do pana burmistrza Wojciecha Gangowskiego. Tak, uczył mnie historii. Zna mnie od dziecka. Moi rodzice z nim się znają. Jest z mojej miejscowości. Także Pewnie trzyma zawsze za mną kciuki. Jest z nami, także dziękujemy mu bardzo. Super człowiek, super burmistrz.
Wspaniałe uczucie wygrać u siebie, prawda?
Wspaniałe, wspaniałe uczucie. Wspanialsze jest wygrać u siebie, ale generalnie gdziekolwiek by to nie było, to zawsze jest wspaniale, jak się wygrywa.
I takich wygranych życzymy ci więcej. Wiem, mówiłeś o kontuzji, ale życzę ci, żebyś wrócił na ring i dalej dostarczał nam takich wspaniałych, niesamowitych wrażeń.
Dziękuję bardzo. Miejmy nadzieję, że kontuzje się wyleczą, chociaż są to dość poważne kontuzje. Na przykład teraz praktycznie nie mogę ruszać lewą ręką. Taki bark, taki czuję ból w barku. No ale no co, taki sport. Sport to zdrowie.
Dziękuję ci pięknie. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie.